Dzień dobry bardzo, z tej strony Angelika Kuna. Jak co wtorek zapraszam Cię na ciekawe inspiracje dotyczące życia w rodzince wielodzietnej oraz na pomysły dotyczące realizacji własnych, osobistych celów. A dziś powiem o takim produkcie, który jest na naszym sklepie, Renapur Hi-Shine. Jest to produkt, który podobnie jak cała linia produktów Renapur został stworzony w Anglii i przetestowany na te warunki pogodowe, stworzony tak, aby Twoje buty, abyś Ty mogła, mógł olśnić innych tym, jak Twoje buty lśnią. Już mówię, o co chodzi. Produkt ten składa się z olejku herbacianego i wosku kamauba. I te dwa składniki wystarczą, że buty się tak mocno, mocno nabłyszczają, dużo bardziej niż po Renapur Leather Balsam. Generalnie zalecany jest do butów czarnych, bo te kolory się wyciągają. Ja prywatnie stosuję to do butów brązowych i do butów też były niebieskie. Także daje radę. Daje radę, mocno uwydatnia ich wygląd, daje taki połysk, taki mocny połysk, który po prostu zachwyca. Olejek herbaciany jest takim przeciwbakteryjnym, tutaj ma przeciwbakteryjne zdolności, przeciwbakteryjne nie działa i, i chroni i zabija rodniki, które za, znajdują się na <clears throat> obuwiu ze skóry. <clears throat> Także w tą stronę, jak używać tego produktu Hi-Shine. A więc, co ciekawe, tutaj jest nieco bardziej skomplikowanie, ale dalej nie jest jakoś trudno w stosunku do, do Renapur Leather Balsam. Mianowicie dużą kroplę dajemy na tą gąbeczkę, wcieramy energicznymi ruchami w cały but, odczekujemy około trzydziestu sekund, następnie bierzemy jakąś pończochę, szmatkę i czyścimy. Bardziej czyścimy, tak gładzimy buta, tak? I on wtedy się uwydatnia, bo ten wosk ma do, ten preparat z racji tego wosku ma to do siebie, że on może delikatnie zaschnąć, no ale to nie jest tak, że on tam przywiera, że się jakaś skorupa robi, ale jak się dobrze przypatrzysz, tak jest. Dlatego ważne jest, żeby energicznymi ruchami tutaj ogarnąć ten temat, prze-, przetrzeć tego buta i to wystarczy. Także bardzo fajnie odżywia, bo wosk i olejek mają jeszcze inne tutaj predyspozycje, jakkolwiek to powiedzieć, inne zdolności, inne, inaczej działają niż sam Renapur Leather Balsam, więc tutaj odżywiają buta, ale to nie znaczy, że nie należy używać również balsamu do tych czarnych butów, które są rozjaśnione, bardzo nabłyszczone. Wręcz przeciwnie, zaleca się, producent zaleca, aby na zmianę używać tych produktów, przynajmniej gdzieś tam co, co trzeci zaimpregnować, bo ta impregnacja z Hi-Shine może nie wystarczać na y, taką, która ochroni but wystarczająco przed tymi rzeczami. Nadmiar należy zebrać i należy dbać o to, żeby nie pozostało żadne tutaj, y, żadne resztki i już, but jest zrobiony. Więc każdy rodzaj buta, na pewno jest to super sprawa, jak idziesz na jakiś networking, spotkanie biznesowe, bo te buty Ci się tak nadnaturalnie błyszczą, lśnią, można się w nich dosłownie przeglądać, więc bardzo dobre dla efektu wow, lub masz ślub, wesele, cokolwiek. Wyglądasz super. Dlatego my też stosujemy czasami na różne potrzeby ten produkt. Zachęcam Cię do zerknięcia na w w w kropka kuna online kropka com kropka p l. Znajdziesz tam opis, znajdziesz tam opinię, bo mamy sporo użytkowników, użytkowników, sporo klientów naszego sklepu, którzy się zaopatrzyli w to. Natomiast nie wszyscy dają opinię, bo tak to jest, że czasami się pytam, proszę, ale wiadomo, każdy jest zabiegany, natomiast musisz mi uwierzyć, produkt jest wyśmienity, wystarczy również na naprawdę kilka ładnych lat, w zależności od tego, ile go użyjesz, ale to też jego niedużo trzeba, taka kropla na jednego buta to nie jest jakieś spektakularne zużycie, możesz przyznać. No i cóż, na sklepie moim, naszym <laughs> znajduje się także mój e-book, który napisałam, osiem nieoczywistych książek o produktywności. Będzie mi miło, jak zerkniesz, przeczytasz, może go pobierzesz. Także na to liczę, bo to też ma fajne tutaj działanie dla naszego umysłu, dla naszej głowy. Jak czytamy inne książki, inne publikacje. No a ja tutaj stworzyłam taki, który ma naprawdę sporą wartość i taki też mam feedback. Myślę, że Ci się może spodobać. Bardzo proszę o subskrypcję tego kanału, bardzo proszę o like, bo to działa na algorytmy YouTube'a, nie Facebooka, YouTube'a. I cóż, lecimy do przodu. Trzymaj się, cześć, dziękuję za wysłuchanie.